Uzależnienie emocjonalne. Członkowie rodziny często czują się odpowiedzialni za nastrój i samopoczucie narcyza. Starają się go nie rozgniewać, zaspokajają jego potrzeby, zapominając oczywiście o własnych. W ten sposób tworzy się błędne koło emocjonalnego uzależnienia, idealizacji i dewaluacji. Narcyz chwilowo idealizuje kogoś z rodziny, dziecko, partnera, rodzeństwo pomiędzy sobą, tak, w klanie narcystycznym. Doświadczyłam tego systemu narcystycznego. Kontrola, władza i wizerunek. Taka matka narcystyczna dzieli i rządzi. Celowo skłóca rodzeństwo, żeby nikt nie połączył się przeciwko niej. Na przykład 7 dzieci jest w systemie i cała rodzina funkcjonuje jak taka emocjonalna sekta. Wszyscy są częścią chorej dynamiki. Wszyscy krążą wokół narcystycznego jądra, czyli matki narcystycznej w tym przypadku. Mam w doświadczeniu swoim taki system rodziny narcystycznej. Piekło. Matka celowo skłóca rodzeństwo, manipuluje emocjami, tworzy iluzję, że wszystko robi z miłości, gra ofiarę. Taka matka męczennica. Wybiera złote dziecko i kozła ofiarnego. Wzmacnia to rywalizację i zazdrość. Nigdy nie bierze odpowiedzialności za krzywdę. Dzieci powielają te wzorce przemocy. Nie nauczyły się zdrowych wzorców relacji. Zerwij kontakt z takim systemem rodzinnym. Ja tak zrobiłam. Wyszłam z tego piekła. Moja córka również. Ona nie musi być więźniem starych wzorców. Oczyściłam córkę z karmy z narcystycznym ojcem i nauczyłam ją, czym jest miłość, a co miłością nie jest. Z ofiary stałam się osobą świadomą i wspierającą innych. Największym zagrożeniem nie jest sam narcyz, ale brak świadomości, który pozwala takim formom życia manipulować i niszczyć ich. Tak ważne jest wyjść z roli ofiary, dlatego zachęcam do rozwoju.